Dzień dobry. Szanowni Państwo, rozpoczynamy pierwszą konferencję prasową w dniu ponownego głosowania w wyborach samorządowych. Pragnę przywitać przewodniczącego Państwowej Komisji Wyborczej, sędziego Sylwestra Marciniaka. Witam członków Państwowej Komisji Wyborczej, pana Ryszarda Kalisza i pana Mirosława Suskiego. Pragnę również przywitać sekretarza Państwowej Komisji Wyborczej i szefa Krajowego Biura Wyborczego, panią minister Magdalenę Pietrzak. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Dziękuję. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj po 2 tygodniach ponownie święto demokracji lokalnej. W porównaniu do 7 kwietnia mamy obecnie diametralnie inną pogodę. Nie ciepło, lecz chłód i deszcz. Lecz trzeba stwierdzić, że dla demokratycznych wyborów jest zawsze piękna pogoda. Od godziny 7 trwa ponowne głosowanie w 748 gminach i miastach. Odbywają się wybory wójtów, burmistrza lub prezydenta miasta w tych miejscowościach, w których żaden z kandydatów 2 tygodnie temu nie otrzymał więcej niż połowy ważnie oddanych głosów. Głosowanie odbywa się w 11 099 stałych obwodach głosowania i 789 odrębnych. Liczba mieszkańców w tych gminach i miastach wynosi blisko 15 milionów obywateli, a liczba wyborców przeszło 12 milionów. W przeprowadzeniu wyborów uczestniczy przeszło 100 tysięcy członków obwodowych komisji wyborczych i 7166 członków okręgowych komisji wyborczych. Wybory przebiegają w nadzwyczaj spokojnej atmosferze, trwa cisza wyborcza, ale oczywiście zdarzają się incydenty wyborcze. Z ostatniego meldunku wynika, iż od początku działań zabezpieczających doszło do 76 przestępstw i wykroczeń, w tym 55 wykroczeń. Z takich zdarzeń, które warto odnotować, to w województwie dolnośląskim w dniu wczorajszym jeden z kandydatów na burmistrza gminy powiadomił, iż nieznany sprawca w nocy na plakatach wyborczych, na których znajdował się wizerunek zgłaszającego właśnie jako kandydata na burmistrza, naklejono logo innej partii, z którą się nie utożsamia.
W wyniku tego zostało również uszkodzonych kilka plakatów. Z kolei w województwie mazowieckim w dniu wczorajszym także kandydat na burmistrza jednej z gmin złożył zawiadomienie o przestępstwie dotyczącym udostępnienia na portalu społecznościowym postu, z którego wynika, że zawiadamiający prowadzi kampanię wyborczą w sposób nieuczciwy. A później kolejny był post, że łamie ciszę wyborczą. W tym przypadku czynności w kierunku artykułu 212 Kodeksu Karnego oraz artykułu 107 Kodeksu Wyborczego prowadzi policja. I wreszcie z ostatniego meldunku wynika, że również w dniu wczorajszym w województwie warmińskim dokonano zniszczenia i przywłaszczenia poprzez usunięcie z pasa zieleni materiałów wyborczych w postaci 71 sztuk tablic z plakatami z wizerunkiem kandydata. W tym zakresie policja prowadzi czynności w kierunku artykułu 231, 284 i 288 Kodeksu Karnego. To są jedyne takie warte odnotowania incydenty związane z wyborami. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Jeżeli macie państwo pytania, na stoliku dziennikarskim znajduje się mikrofon. Bardzo proszę o przedstawienie siebie, redakcji i zadanie pytania.
Dzień dobry, Karolina Kropiwiec, PAP. Chciałam zapytać, czy we wszystkich lokalach głosowanie rozpoczęło się o czasie, czy są jakieś sygnały o opóźnieniach? Dziękuję.
Otrzymaliśmy informację, że we wszystkich lokalach że wszystkie lokale zostały otwarte o czasie, o 7, ale też i o 9 w obwodach odrębnych, tam gdzie wcześniej zostało to uzgodnione z Terytorialną Komisją Wyborczą w odrębnych obwodach, to początek głosowania może być o godzinie późniejszej, ale otrzymaliśmy informację, że wszystko bez żadnych incydentów przebiegało w całym kraju.
Dzień dobry, Agnieszka Jasik, Informacyjna Agencja Radiowa Polskiego Radia. Ja chciałam zapytać, czy wiadomo, jak dużo mieszkańców, pan przewodniczący mówił, że 12 milionów uprawnionych przeszło, do tej pory poszło do urn.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi o kwestię frekwencji wyborczej, to tak jak wspominałem, blisko 15 tysięcy mieszkańców w tych gminach mieszka, ale wyborców to jest milionów, przepraszam, a liczba wyborców dokładnie 12 049 292 osoby są uprawnione. Jeżeli chodzi o frekwencję wyborczą, na godzinę 12 podamy w czasie konferencji wyborczej o 13:30, a na godzinę 17 w trakcie konferencji o godzinie 18:30.
Ja może jeszcze korzystając z okazji, tylko ponowię swój apel z pierwszej tury, żeby wyborcy jak najszybciej do lokali wyborczych poszli zagłosować, żeby nie było później problemów. Widzieliśmy dzisiaj rano migawki z Krakowa, zdaje się, gdzie były puste lokale wyborcze, komisje czekały, więc prośba serdeczna, żeby nie czekać i jak najszybciej zagłosować.
Paweł Łukasik, TVN24. Ja mam pytanie, gdyby Państwo mogli przypomnieć zasady związane z tym, co pewnie się w dużych komisjach nie zdarzy, w dużych okręgach, ale gdzieś w małych. Jak wygląda sytuacja, jeśli no, kandydaci uzyskują, co może się teoretycznie zdarzyć, bo się zdarzyło w poprzedniej turze, taką samą liczbę głosów, jak wygląda potem ta procedura losowania?
W przypadku równej liczby głosów kodeks wyborczy przewiduje, że w pierwszej kolejności sprawdzane jest, w ilu obwodach wygrali konkretni kandydaci. I wygrywa ten, który wygrał w większej liczbie obwodów. Natomiast jeśli, a takie sytuacje się też zdarzały, jeśli się okaże, że również wygrali w równej liczbie obwodów, to wtedy jest przeprowadzane głosowanie, losowanie, przepraszam, losowanie.
Jest jakaś procedura określająca, jak wygląda to losowanie? Czy to są po prostu wyciąga się kartkę, czy...
Znaczy, ja pozwolę sobie może odczytać, to jest dokładnie artykuł 473, paragraf 7 Kodeksu Wyborczego. W przypadku, gdy obaj kandydaci w ponownym głosowaniu otrzymają tę samą liczbę głosów, za wybranego uważa się tego kandydata, który w większej liczbie obwodów głosowania otrzymał więcej głosów niż drugi kandydat. Jeżeli liczby obwodów, o których mowa w zdaniu poprzednim, byłyby równe, o wyborze wójta rozstrzyga losowanie przeprowadzone przez Gminną Komisję Wyborczą. W losowaniu mają prawo uczestniczenia obaj kandydaci lub pełnomocnicy wyborczy ich komitetów wyborczych.
Czy jeszcze są jakieś pytania? Nie ma. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia o godzinie 13:30.
Dziękujemy za uwagę.